O, przepraszam Was najmocniej, ale po prostu nasze tegotygodniowe propozycje tak mnie wciągnęły, że wykorzystuję każdą wolną chwilę na to, by nie zagrać. 5 świetnych tytułów, które prezentujemy w tym tygodniu, to nie tylko gorące nowości, ale też ciekawe promocje. W końcu znaleźliśmy gry, które są warte naszej uwagi i które kosztują zdecydowanie taniej niż normalnie. Więc nie będę przedłużał długo. Zobaczcie je, bo naprawdę jest na co patrzeć.
Nowe Humble Bundle przeznaczone dla użytkowników Androida kończy się już niebawem. Warto więc na ostatnią chwilę zainteresować się tym naprawdę udanym zestawem gier. Zdecydowanie najciekawszą propozycją dla osób, które nie chcą wydawać zbyt dużo, bo zaledwie $1, będzie zagranie w The Westport Independent. Wyjątkową produkcję w stylu doskonale znanego Papers, Please, w której wcielamy się w cenzora lokalnego dziennika, mając na uwadze różnorodne konotacje redakcji z poszczególnymi partiami politycznymi, jak również wpływ podawanych informacji na nastroje społeczne panujące w poszczególnych grupach mieszkańców. Wykreślanie nagłówków i wybieranie odpowiednich redaktorów wbrew pozorom wcale nie jest takie proste. Plants vs. Zombies to tytuł, którego raczej nie trzeba nikomu przedstawiać. Ta przeurocza zręcznościówka o walce roślin z nacierającymi hordami zombie pożarła setki godzin z życia niejednego gracza. Teraz tytuł ten trafia do naszych rąk w formie karcianki, która jednak pod względem rozrywki nieznacznie różni się od tego, co widzieliśmy w pełnoprawnych odsłonach tej serii. Plants vs. Zombies Heroes znów bowiem opiera się na likwidowaniu przeciwników za pomocą roślin i eliminowaniu bossa z grupy najeźdźców, choć do tego celu wykorzystujemy kolekcjonowane w kolejnych potyczkach karty oraz specjalne umiejętności, możliwe do wykorzystania na placu boju w określonych okolicznościach. I jakkolwiek by nie było, gra wciąga niemiłosiernie. Pod tym względem absolutnie nic się nie zmieniło. O tym, że zarządzanie metrem nie należy do najprostszych zadań, chyba nie muszę nikogo przekonywać. O ile w Warszawie jest to w miarę proste, tak spróbujcie skoordynować pracę londyńskiej lub francuskiej sieci. Namiastkę tego zajęcia, choć oczywiście w znacznym uproszczeniu, daje nam Mini Metro, choć wcale nie oznacza to, iż mamy do czynienia z nieudanym tytułem. To bowiem szalenie absorbujący przerywnik, w którym naszym zadaniem jest odpowiednie wyrysowanie linii pomiędzy kolejnymi stacjami w taki sposób, by każdy zainteresowany przejazdem trafił do miejsca przeznaczenia. W tym celu korzystamy z możliwości wzniesienia tuneli, doczepiamy wagony czy dostawiamy kolejne lokomotywy do momentu, w którym jedna ze stacji po prostu się przepełni. To prawdziwy test dla logicznego planowania i myślenia.
Jeśli macie ochotę na bardzo oryginalną i ciekawie zaprojektowaną przygodówkę w stylu point and click, to Rusty Lake Hotel zdecydowanie spełni Wasze wymagania. To bowiem przedziwna, aczkolwiek bardzo przyjemna opowieść, w której zadaniem gracza jest przygotowanie obiadu dla wszystkich gości zamieszkujących w hotelu nad jeziorem Rusty. W tym celu przyjdzie nam wykonać całe mnóstwo przedziwacznych zadań, do tego dokonując interakcji ze zwierzętami, które są niezbyt skłonne do pomagania nam w osiągnięciu celu, ale za to mają wyraźną ciągotkę do wysokoprocentowych alkoholi. Chociaż na pierwszy rzut oka gra wydaje się irracjonalna, zdecydowanie warto dać jej szansę, zwłaszcza teraz, gdy dostaniecie ją znacznie taniej. Ostatni tytuł w naszym zestawieniu prezentuje nam przygody doskonale znanej bohaterki gier wideo. Lara Croft Guardian of Light po kilku latach nieobecności wraca do Google Play i znów daje nam całe mnóstwo świetnej zabawy w niepowtarzalnym stylu, jaki oferują perypetie pani archeolog. Tym razem twórcy stawiają na pełną akcję. Nie zabraknie więc efektownych strzelanin z przeciwnikami, odnajdywania starożytnych reliktów czy rozwiązywania prostych zagadek logicznych. Wszystko to układa się w naprawdę spójną całość, a finalny werdykt nie może być inny. Warto dać tej produkcji szansę, bo po prostu daje radę. Jest dynamiczna, ciekawa i bardzo, bardzo grywalna.
Mam nadzieję, a wręcz jestem nawet pewien, że każdy z Was z tej piątki tytułów z pewnością znajdzie coś dla siebie i umili sobie tym samym nie tylko weekendowe popołudnia, czy też wolne wieczory, ale i resztę kolejnego tygodnia, aż do następnego zestawienia naszych 5 najciekawszych gier tygodnia, które pojawi się już za tydzień. My tymczasem prosimy o Wasze suby i lajki, bo potrzebujemy ich prawie tak jak Kraków metra. No dobra, Kraków może metra za bardzo nie potrzebuje, my natomiast Waszych subów, Waszych lajków i komentarzy jak najbardziej. Czekamy więc na nie, a ja zapraszam Was do kolejnego filmu, w którym zobaczymy się już niebawem.